Siema, właśnie robimy przesiadeczkę do Grzesia z recyklera. Zobaczcie, na jaki sprzęt pójdziemy. Jest konkret bestia. Także wysiadam ze swojego sprzęcika. Idziemy do Grzesia. Powiedział, że dzisiaj nas przewiezie. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Tutaj zostawiam swoją brykę, a idziemy do Grzesia. Może sobie poradzę tutaj. Ja jak to się podnosi? Trzeba się schylić? Dobra, wdrapaliśmy się tutaj do Grzesia. Siema, siema.
Siema, siema. Siema.
Pokażemy ci tak. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Może coś opowiesz na początek o tym wszystkim.
To jest taka malutka, malutka zabaweczka.
No nie da się ukryć, że robi wrażenie jak na malutką. Co my tutaj mamy jeszcze ciekawego w kabinie? A podstawowe, większość operatorów ogarnie. Na Joyu co masz do sterowania? Wszystko sterujesz Joyem.
Całą maszyną sterujesz joyem.
Aha.
Dosłownie wszystko, jednym palcem.
No i bajka.
Niby tutaj to tak strasznie wygląda, że jest tyle tych różnych dziwnych rzeczy, ale tak prawdę mówiąc steruje się jednym palcem.
Mhm. Tu nie da się ukryć, że guziczków mamy naprawdę oporowo, ale kabinka jak na taki sprzęcior bardzo przytulna, cichutka i dosyć obszerna, bym powiedział nawet. Jest tutaj gdzie siedzieć.
No powiem ci nawet, jakbyś się przekręcił. Tutaj masz taki myk, że możesz sobie boczkiem jeździć ogólnie, no nie?
Aha.
To byś się tutaj położył.
No, powiem ci, że naprawdę szacun. A słuchaj, kabina jest na stałe, ona nie przesuwa się nigdzie na boki.
Przesuwa się.
A widzisz, o widzicie. Zobaczcie, jak wyjeżdżamy teraz na bok. I tu masz do celu tego, żeby sobie widzieć wszystko to, co się dzieje po...
To generalnie jest po to, już ci pokażę, żeby sobie jechać tak i tu mam szybkę i widzę wszystko, co jest za mną, nie?
Aha, na tej zasadzie. I jedziesz sobie do krawędzi z wysuniętą kabinką i wszystko przez to elegancko widać.
Tak. Dokładnie. Dopiero tak, tutaj na równym to jest maleńki, maleńki problem, znaczy problem. Słabe jest to odczucie, strasznie skrzypi.
Podłożymy muzykę.
<laughs>
Damy tu jakiś dobry Skrillex.
To tutaj na płaszczyźnie to jest, wiesz, to jest słabe odczucie, ale jak jedziesz na nasypie takim 12 metrów, jedziesz przy krawędzi, jak ktoś nie jest przyzwyczajony i wysuniesz się za krawędź, to ty jesteś w powietrzu, tak?
Mhm. Mhm. Jakbyś zwisał z mostu, no nie? Za barierką.
Dosłownie. No, także jest to...
Słuchajcie, zaczynamy teraz już pracę. Grzesiek się ustawił już na pozycji do startu. Powiedz ogólnie mniej więcej, jak wygląda sterowanie taką maszyną.
No to teraz tak szybciutko pokażę. Jeden przycisk i tak jak mówiłem, że steruję jednym palcem. I ona wszystko robi.
Mhm.
Opuszcza się na słupach, rotor wchodzi w ziemię, tutaj mamy głębokość pokazaną, na ile idziemy. No tu mamy akurat na 25 cm mieszać.
Mhm. A ile maksymalnie możesz zagłębić bęben?
50.
50, o to bardzo dużo.
No i tutaj tylko tylną klapę puszczamy w automat, żeby nam ładnie równała, bo zaraz będziemy...
Mhm. I rozumiem, ona urobek będzie sobie ładnie za nami zaciągała, znaczy rozwlekała delikatnie. Nie będzie tu nic więcej robiła.
Tak, tak. Znaczy wiesz, generalnie tylna klapa jest po to, żeby wymieszać, znaczy żeby ten materiał się cofnął i wymieszać go tak jak...
Mhm. I żeby go też przede wszystkim nie wypluwało tak beznadziejnie z tyłu, bo...
Ale to wiesz, to ma za zadanie, wiesz, wymieszać ten materiał, a nie przerzucić po prostu, no nie?
Mhm. Mhm.
O i tu widzisz, jak ładnie zaciąga za sobą, nie?
Mhm. No widzicie, kamerkę mamy, także widać tak samo, nie trzeba nigdzie wychodzić, zresztą pewnie nie byliśmy w stanie tego zobaczyć. Jakie masz jeszcze funkcje tutaj na joysticku?
To znaczy tak, to jest, cała reszta to jest sterowanie ręczne. Tutaj mamy od rotora góra-dół.
Mhm.
Tutaj jak mówię, no jednym palcem mogę go puścić w automacie, żeby się poziomował.
Mhm.
I teraz teoretycznie rzecz biorąc, tylko trzymam kierownicę.
Mhm.
I całą resztę on robi sam. No tak jak mówię, tutaj automat od wszystkich funkcji. Tutaj pod joystickiem mam jeszcze biegi. Biegi, tempomat. No.
A powiedz mi, jak wygląda tutaj to, że masz cztery koła jakby sterowane niezależnie, z czego masz parę przednią i parę tylną.
Znaczy,
Widziałem, że wczoraj na przykład jechałeś na stałych kołach z przodu nie ruszając, a tył fajnie zawinął i zawinąłeś dosłownie jak...
no to mogę zrobić ręcznie, to mogę zrobić, można powiedzieć, z automatu. Tutaj mam funkcję, jak chcę jechać, żeby mi tylko przód działał, wszystkie cztery koła, żeby mi działały i psi chód.
Mhm.
No nie? A żeby tak jak zrobiłem wczoraj, że tylko tył mi zawinął, no to joy w bok i tyle, no nie?
Mhm.
I od taka wielka filozofia. Ktoś powie, że jest kawał maszyny, jakieś skomplikowane, a to jest tak proste.
Dobra, dojechaliśmy teraz do końca uwrocia. Mamy teraz myk. Grzesiu tu powie jaki. Zobaczcie, tutaj mamy sterowanie też równie przednią klapą, o czym nawet nie wiedziałem. I teraz robimy myk.
Teraz robimy myk i wychodzimy bez dziury.
No i widzicie, jednak da się. Zobaczymy sobie teraz. Rzucik mamy tu z kamerki z tyłu. O, proszę bardzo. Jak materiał jest ładnie urobiony i rzeczywiście nie ma, jak nieraz przy frezarkach na pewno się spotkaliście z tym, że jest właśnie zostawiona dziura. Proszę bardzo, jak się chce, to się wszystko da. Sprzęcik bogaty. Zaraz wyjdziemy sobie, przejdę dookoła. Grzesiu zrobi nawrotkę i będziemy sadzić wzdłuż, także przejdę się i pokażę jeszcze, jak to wygląda.
Jest moc! 800 koni.